Akurat jesteśmy właśnie w mieszkaniu pana Kazika. Jest sobota, godzina siódma dwadzieścia dwa. Przez okno patrzymy na jeżdżące trolejbusy pod, pod oknem. Jedzie ten trolejbus. Ten trolejbus o numerze A pięćset jeden. Kto go prowadzi, panie Kaziku?
Pan Wiesław.
Czy to...
Poznaję po tym, jak wchodzi w zakręty.
A do jakiego kwiatu by pan porównał ten trolejbus?
Do mm, filodendrona.
A dlaczego?
Nie wiem.
Co, co, co pan czuje, kiedy pan słowo, pierwsze słowo trolejbus, pan odpowiada?
Ym, przęsło.
Czy to jest miłość?
Wie pan co, ja jestem po zawodówce, bez przesady, co mi pan każe o emocjach gadać. Czuję przęsło i tyle, no. I sobie pan to interpretuje. Mądrala się znalazł. Kto pana do domu zaprosił? Proszę popatrzeć na trolejbusy, się skupić buddyzm. A nie. Ale mnie wkurzył. Ciepnąć się stołem? Co pan czuje? Rozbieraj się, dupek jeden. Nie rozbieraj się przecież. Mam żonę. Leć pan z tym skeczem przecież. Zaraz stół połamie. Knur jeden. Kto pana tu przyprowadził?
Przepraszam.
Nie ma kurwi! Cholera jasna.
Właśnie mniej więcej w tym momencie tyrady e, pana Kazika do jego drzwi zapukał arabski wysłannik.
No?
No bo kto by to mógł zagrać, nie?
Pańska matka na wycieczce po Emiratach czterdzieści lat temu puściła się z wielkim szachem.
Z Kasparowem?
Szach właśnie zmarł. Został pan jedynym następcą tronu. Najbogatsze państwo arabskie i największe pola naftowe na świecie należą do pana. Błagamy, niech pan jedzie z nami i pojedzie i obejmie władzę nad naszym osieroconym ludem.
Jasne, rzucam stocznię i lecę. O, cholera.
Ale jednak.